Dzień dobry, dzień dobry, ale wietrzysko. Zobaczcie, jakie barwy jesieni. A dzisiejsze imieniny obchodzą Aldona i Brunon. Znaliście Brunona? Aldonę? Ja Aldonę znałem w podstawówce. Jedną jedyną. No i dzisiaj, tak jak już wspomniałem w poście, Dzień Dziewczynek. Małych, dużych, średnich, jakich tylko. Ale jeszcze jakie śmieszne święto dzisiaj jest. Święto wychodzenia z szafy. Uuu, to od razu mi się kojarzy taki teledysk The Cure, jak właśnie o Close to Me, jak grają w szafie. Co ponadto, ja przywitałem dzisiaj Haneczkę gitarą i utworem In the Name of Love You Too, w imię miłości. Ale Haneczka nie była mi dłużna, bo oto spod poduszki wyjęła laurkę przez siebie wyrobioną. Ale czy to już wszystkie dzisiejsze atrakcje? Dowiedziałem się, że dwa lata związku to jest bawełniana rocznica. I kawałek bawełny <laughs> Haneczka uczepiła do laurki. No, jest ta pomysłowość. Widzicie, muzyczno-plastycznie się powitaliśmy raniutko i sympatycznie, miło, aż chce się cieszyć człowiek, radować, żyć. A u nas wietrzysko, grzejemy do taty z bigosem, z mielonymi. Tata uwielbia mielone i będzie towarzystwo zadowolone. Podjedziemy tam bliżej, wygląda to cudownie. Chciałem tam podjechać, ale tam stoi facet coś w samochodzie, grzebie. Ale tu jak ładnie. Aha. To jest pies Milka. Szkoda, że jest to wietrzysko. No, a niedługo wyskoczę z kamerą, bo bym chciał jakieś ładne ujęcia w cztery K porobić. No, dronem nie polatam w taki wiatr właśnie. Ale dzisiaj tak my wyjeżdżamy. Najgorzej przegapić taki czas, bo to może być moment. Kilka dni ulewy, deszczu, wszystko gnije, spada i nie ma tej pięknej, kolorowej jesieni. Słuchajcie, udanej soboty, uśmiechu, radości, nie tylko z okazji Dnia Dziewczyny albo wychodzenia z szafy. Wszystkiego, wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy i się odezwiemy na pewno z kilka dzisiaj razy. Przynajmniej raz. <laughs> Pa, pa.